Udrażnianie głowicy Epson X P czterysta pięćdziesiąt dwa. Udrażniamy za pomocą zestawu udrażniającego. Włączamy drukarkę. Najprościej dajemy kopiuj. OK. Drukarka jak zacznie kopiować, us-, usłyszymy, że głowica wyjechała. Głowica wyjechała. Wyjechała. Wyjmujemy zasilanie z tyłu. Wyj-, najpro-, najprostszy sposób. Wyjmujemy zasilanie z tyłu. Głowica jest yy, luźna. Wyjeżdżamy sobie, żeby wyjąć tuszę. Możemy też przez opcję yy, wymiana tuszy, ale to jest najprostszy sposób, jaki, jaki pokazujemy. Szykujemy sobie kawałek ręcznika, podkładamy pod głowicę, najeżdżamy sobie głowicą na, na ręcznik, żeby atram-, y, płyn z atramentem wyciekł nam do ręcznika, nie do drukarki. Y, zakładamy wężyk na odpowiedni kanał, który chcemy udrożnić, w tym wypadku tylko czarny. Przytrzymujemy, żeby nam nie wystrzelił płyn, nie wytrysnął i powolutku przepychamy płynem głowicę. Wystarczy. Zdejmujemy wężyk, wyjmujemy papier. Widzimy, że atrament z płynem wyciekł na ręcznik. Zakładamy tuszę, włączamy drukarkę, wykonujemy procedurę czyszczenia. Sprawdzamy po wydruku testowym jakość. Jeżeli jest ok, to jest ok, jeżeli nie, po, po, ponawiamy procedurę.